W naszym projekcie Słowo blisko Ciebie przychodzi czas na Księgę proroka Amosa. Zapraszam na kilka słów komentarza i wprowadzenia do tej księgi. Otóż prorok Amos przedstawia samego siebie jako pasterza, jako rolnika, który pracuje przy wycinaniu sykomor, ale oznajmia, że to Pan Bóg go powołał od tej pracy. I choć pochodzi z Judy, czyli z Królestwa Południowego, to całą swoją działalność prowadził w państwie północnym, czyli w Izraelu w ósmym wieku przed Chrystusem. To właśnie tam wybudowano dwa nielegalne sanktuaria, Dan i Betel. Amos działał przede wszystkim w Betel, podważając prawowierność tego sanktuarium. Struktura księgi zazwyczaj podawana jest w trzech odsłonach. Po pierwsze, w pierwszej części zawiera się aż osiem wizji, z czego sześć skierowanych jest przeciwko narodom pogańskim. To są takie mowy skierowane przeciwko narodom pogańskim, natomiast dwie ostatnie, bo jest ich osiem, skierowane są przeciwko Judzie i przeciwko Izraelowi. Są to napomnienia z powodu grzechów popełnianych zarówno przez członków narodu wybranego, jak i przez narody pogańskie. W drugiej części struktury spotykamy groźby, które Pan Bóg kieruje przez proroka do y, samego Izraela i rzeczywiście tutaj mamy bardzo surowy język, te groźby mogą napawać lękiem. I wreszcie ostatnia część księgi to kilka apokaliptycznych wizji. Wizji, które zapowiadają czasy ostateczne, zapowiadają Dzień Pański. Wiemy, że właśnie wśród tych ksiąg, które zaliczane są do zbioru proroków większych i mniejszych, a zwłaszcza tutaj w tym zbiorze, który teraz omawiamy, mamy nawiązanie do czasów ostatecznych, mamy takie apokaliptyczne wizje. Język tej księgi jest czasem bardzo surowy, właśnie zwłaszcza gdy chodzi o owe groźby. Trzeba nam też przeprosić wszystkie panie, ale zwróćmy uwagę, jak bardzo drastycznie rozpoczyna się czwarty rozdział. Słuchajcie tego słowa, krowy Baszanu, które mieszkacie na górach Samarii, uciskacie biednych, gnębicie ubogich, mówicie do swoich mężów, przynieś, a będziemy pili. W ten właśnie bardzo brzydki sposób prorok nazywa kobiety, które szukają tylko przyjemności i nie dzielą się swoim bogactwem.
Także w innych momentach ten język wydaje się dosyć drastyczny, zwłaszcza tam, gdzie pojawiają się takie typowo dla dwunastu proroków mniejszych idee apokaliptyczne, gdzie mowa jest o reszcie Izraela. Izrael będzie zgubiony, a tylko reszta będzie ocalona, reszta będzie wybawiona, gdzie pojawia się także motyw Dnia Pańskiego. Wiemy, że tę księgę cytuje się w Dziejach Apostolskich. Po pierwsze cytuje ją święty Szczepan, kiedy mówi swoją mowę tuż przed ukamienowaniem przeciwko świątyni, to tam sięga między innymi do księgi proroka Amosa, ale także w piętnastym rozdziale Dziejów Apostolskich, gdzie opisywany jest pierwszy sobór, Sobór Jerozolimski, to święty Jakub powołuje się na słowa proroka Amosa. Ja chciałbym się zatrzymać na chwileczkę nad fragmentem ósmego rozdziału, gdzie prorok zapowiada głód, ale bardzo interesujący głód, a mianowicie, posłuchajmy, oto nadejdą dni, wyrocznia Pana, kiedy ześlę głód na ziemię. Nie głód chleba, ani pragnienie wody, ale głód słuchania słowa Pańskiego. Wtedy będą błąkać się od morza do morza, z północy na wschód będą krążyli, by znaleźć słowo Pana, ale go nie znajdą. Znowu widzimy taki surowy ton. Nie znajdą słowa Bożego. I chciałbym, żebyśmy w naszej refleksji nad tą księgą postawili sobie takie parenetyczne, egzystencjalne pytanie. Czy jestem głodny Słowa Bożego? Uświadamiając sobie jednocześnie, że Bóg przemawia do nas na różne sposoby. I chciałbym tutaj wymienić pięć takich sposobów. Po pierwsze, przemawia przez karty Pisma Świętego. Gdy pochylamy się nad tymi kartami, sam Bóg mówi do naszego serca. Po drugie, Bóg mówi do nas na modlitwie, zwłaszcza gdy jesteśmy wyciszeni, gdy jesteśmy skupieni, mamy czas na tę modlitwę. Po trzecie, mówi do nas przez innych ludzi i to nie tylko przez tych, którzy oficjalnie wyznaczeni są do nauczania w Kościele, ale czasem przez zwykłych ludzi, którzy mają proste serca, czyste. Bóg kieruje przez nich do nas swoje słowo. Mówi po czwarte przez wydarzenia z naszego życia, bo czasem to, co nazywamy przypadkiem albo biegiem, zbiegiem okoliczności, jest po prostu mową Boga skierowaną do nas. Trzeba więc tylko dobrze obserwować ten splot różnych wydarzeń w naszym życiu. I po piąte, czasem Bóg mówi do nas w taki sposób nadprzyrodzony, czy to przez wizję, czy to przez proroctwa, czy to przez sny, tak jak zapowiadał w księdze proroka Joela, że córki wasze będą prorokować, młodzieńcy będą mieć widzenia i sny. To są nieczęste ale niekiedy spektakularne przejawy Bożego mówienia do was. Bóg więc kieruje do nas swoje słowo przez Biblię, podczas modlitwy, przez drugiego człowieka, przez wydarzenia z naszego życia i czasem przez nadprzyrodzone, charyzmatyczne dary. Czy jestem głodny Słowa Bożego? Niech to pytanie towarzyszy nam przy lekturze Księgi proroka Amosa, do której bardzo serdecznie zapraszam.